Witamy serdecznie wszystkich widzów i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Dzisiejszy mecz będą mieli przyjemność komentować dla Państwa Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Przed nami prawdziwa futbolowa uczta, a przynajmniej taką mamy nadzieję. Legia Warszawa zmierzy się ze Spartakiem Moskwa.
W meczach towarzyskich chodzi przede wszystkim o to, by zweryfikować w praniu słuszność podejmowanych przez trenera decyzji.
A oto dzisiejsze ustawienie warszawskiej Legii. Wyjdą na boisko w ofensywnym ustawieniu trzy cztery trzy z wysoko operującym środkowym napastnikiem i pomocnikiem ofensywnym.
A obrońcy są tutaj pierwszymi rozgrywającymi. To oni wprowadzają piłkę na połowę przeciwnika. W akcjach biorą udział wszyscy zawodnicy ofensywni, próbując krótkimi podaniami zbliżyć się do bramki, uruchomić środkowego napastnika.
To drużyna, która lubi grać wysokim pressingiem. Po stracie piłki nie cofają się na swoją połowę, tylko od razu atakują.
Tak, nie zostawiają czasu na spokojne rozegranie. Zmuszają przeciwnika do pośpiechu i popełniania błędów. Dzisiaj też powinniśmy spodziewać się z ich strony bardzo aktywnej gry w odbiorze.
Najstarszym klubem na świecie jest oczywiście angielski Sheffield Football Club, założony przez dwóch brytyjskich oficerów dwudziestego czwartego października tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku.
Ten amatorski klub jest też uczestnikiem najstarszych derbów na świecie, Sheffield Derby, rozgrywanych z założonym trzy lata później Hallam F C.
Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Victor Moses jest dobrze ustawiony, co zrobi? Ma piłkę, co teraz zrobi? Wciąż ma piłkę, szuka okazji. Roman Zobnin! Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Paweł Wszołek. Bartosz Kapustka. Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Udana górna piłka, obrona przelobowana, mogą nie zdążyć z reakcją. Spalony, zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Chyba spodziewał się, że szybciej dogra do niego tę piłkę, Darku, i dał się złapać na spalonym.
Paweł Wszołek. Ależ go tam dostrzegł. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony.
No cóż, Darku, trochę za wcześnie ruszył do tej piłki i dał się złapać na spalonym.
Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny. Brawo, ładnie odebrał. Mogą teraz skarcić rywali. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Nękali, nie ustawali w wysiłkach i ostatecznie rywale musieli posłać piłkę poza linię boczną. Za chwilę wznowienie gry z autu. Dobry, wysoko postawiony pressing. Szansa! Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia.
Bramkarz uratował tą obroną remis. Naprawdę było bardzo groźnie, a interwencja palce lizać.
Uwaga, Legia w ataku. Świetnie to zrobił. Ho, ho, ależ to bronił. Idealnie wyczuł ten strzał.
A nie było łatwo. Dobra interwencja.
Zobnin. Larsson. Victor Moses. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Kibice już zaczynali się cieszyć, ale jak widać zdecydowanie przedwcześnie. Jest szansa na kontratak. Udało się, czy będzie gol? Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył. Fantastyczne uderzenie. Musimy to jeszcze raz zobaczyć w powtórce. jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Andre Martins. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Niewykorzystana okazja, nic z tego już nie będzie. Górą teraz ładnie. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję.
Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala. Piłka oddana za bezcen. Zobaczmy, co zrobi. To może być bramka. Takich ślizg. Będzie bramka. Ach, niesamowite! Nie ma bramki.
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
André Martins. Filip Mladenović. Przytomne wejście obrońcy wybił na aut i dał kolegom odetchnąć. Tracą teraz piłkę. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. No piłkę odebrał i stracił. Wszołek. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dobrze rozwija się ta akcja. Może zdecydować się na strzał. Ajaj, piłka wychodzi na aut bramkowy. Szkoda.
Trudno jest celnie uderzyć z powietrza. Należą się brawa za ten strzał. W końcu tylko minimalnie niecelny.
No i strata piłki. Świetnie teraz na wolne pole. Z tej pozycji może uderzyć. Ach, powinni już prowadzić dwiema bramkami, a tak dalej jest tylko jedna bramka przewagi.
Zmarnowali doskonałą okazję, byle się to teraz nie zemściło.
Paweł Wszołek. André Martins. Ładnie prostopadle. Mladenović. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Zobaczymy, co teraz zrobi. Czekamy na dośrodkowanie. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
Jak dotąd zalicza dobry występ. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy. Może jeszcze nam tu dołoży kolejną.
Gwizdek i przed nami drugie czterdzieści pięć minut tego spotkania. Ależ rozumieją się bez słów, kapitalne podania. Jest groźnie, może strzelać! Prawidłowa reakcja oddalił niebezpieczeństwo. Stracili piłkę. Robi się niebezpiecznie. Może spróbować szczęścia. Gol, ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie. Samo wykończenie akcji okazało się skuteczne, mimo że zawodnik trochę skiksował przy tej próbie uderzenia wolejem, ale ważne, że znalazł drogę do bramki.
No, dwa do zera to już bezpieczny wynik. Ma teraz miejsce na skrzydle. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Larsson. Obrońca na posterunku. Sędzia puszcza grę, zastosował przywilej korzyści. Kiepskie podanie, zupełnie bez pomysłu, strata piłki. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Ma szansę dograć w pole karne. Obronił tę główkę bez większego kłopotu.
Rzeczywiście takimi strzałami go nie zaskoczą. Szkoda czasu.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Przesuwa się w stronę bramki. No, błąd, strata. Obrońca się pogubił. Jest szansa. A jakim cudem to obronił? Nie miał prawa sięgnąć tej piłki.
Zagrywa w okolice dziewiątego metra. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Aj, teraz strata! Ma sporo możliwości. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Oddali piłkę. Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Przejęli piłkę. Piłka górą nad obroną. Dobry pomysł, no może być groźnie. Uderzenie. Pewna interwencja bramkarza. Nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Dogranie piłki z rzutu rożnego. Wyglądało to na pewną bramkę. Świetnie bramkarz interweniował. Bartosz Kapustka. Sporo miejsca na skrzydle. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. Larsson. Ponce. W pole karne będzie ciężko. Oj, zupełnie nie wyszła mu ta główka.
Niestety, czy to źle się wybił, czy nie trafił odpowiednio głową, w każdym razie posłał piłkę nie tam, gdzie planował.
Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Ładnie ponad obrońcami. Wrzucił piłkę na dalszy słupek. Nieudana ta interwencja obrony. Zagrożenie wciąż nie minęło. Nie ma co owijać w bawełnę. Ich dzisiejsza postawa zaskakuje i to w najgorszym możliwym sensie.
Spoglądam na trybuny i widzę, że kibice Legii są już trochę zrezygnowani.
Ale świetna okazja! Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Z tej pozycji może uderzyć. Ależ wspaniale! I teraz będzie rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Dobry pressing, odebrał piłkę. Mamy bramkę! Mówi się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów, ale błędy na rywalach można też samemu wymuszać, tak jak w tym przypadku.
Tak jest, cała drużyna ciężko pracowała, by odebrać tę piłkę.
Wznowienie od środka, tu już chyba nic się nie wydarzy, bezdyskusyjne prowadzenie.
Szansa dla Legii. Andre Martins. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają?
Może spróbować stąd uderzyć bezpośrednio na bramkę.
Bramkarz pewnie łapie piłkę. Mogli chyba lepiej rozegrać ten rzut wolny. Promes. osiemdziesiąta czwarta minuta spotkania. Jeszcze sześć do końca. Bartosz Kapustka. Może teraz ruszyć skrzydłem. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Wybija piłkę i będzie rzut rożny. No, trybuny aż drżą od dopingu kibiców zespołu faworytów w tym spotkaniu. Może spróbować uderzenia na bramkę. Gol, ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. To wykończenie nieco pozostawiało do życzenia, tak to ujmijmy. Natomiast sprawdziła się stara polska zasada. Przyszło, naszło, zeszło, weszło.
Zobnin. No, prosto w zawodnika z pola. I będziemy mieli kolejny rzut rożny, który to już z rzędu. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Do końca meczu została już ostatnia minuta. Larsson. Victor Moses. Koniec spotkania, a więc jednak to kibice legionistów wrócą dzisiaj do domów w gorszych nastrojach.
Naprawdę niewiele zabrakło. To nie jest przepaść, raczej drobna różnica poziomów, którą drużyna przeciwna wykorzystała na swoją korzyść. Zdarza się.
Ma za sobą udany mecz, chyba nic nie można mu zarzucić.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.
Za